Nagranie symbol, gdy antyterrorysta używał pałki teleskopowej na demonstracji po wyroku Trybunału Julii Przyłębskiej w sprawie aborcji. To krzyk symbol. Wtedy Aleksandrze Licealistce policjant złamał rękę na proteście klimatycznym.
Psychicznie cały czas jestem przerażona i po prostu jak widzę policjanta na ulicy, to nagle mam ataki duszności.
To także symbol. Przypadek młodego chłopaka w żółtej kurtce. Wówczas siedemnastoletni Janek został zatrzymany na manifestacji przed Sądem Okręgowym w Warszawie. Usłyszał zarzut naruszenia nietykalności cielesnej jednego z funkcjonariuszy.
Jeżeli chodzi o sprawy cywilne, jedna to jest wniosek o zadośćuczynienie za niesprawiedliwe zatrzymanie.
<laughs> O. Pobito go.
I tą sprawę przeciwko Skarbowi Państwa ostatnio wygrałem.
To tylko niektóre przykłady tego, jak szeroko pojęta władza traktowała obywateli za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości.
O, proszę.
Władza była nadużywana, ponad wszelką wątpliwość. Te represje miały charakter systemowy.
I tak szef M S W I A razem z ministrem sprawiedliwości wyszli z inicjatywą powołania rządowej komisji, która zajmie się wszystkimi przypadkami nadużywania władzy wobec aktywistów. Chodzi o lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Brawo. Kaczyński, Morawiecki.
Różne sprawy wymagają rozliczenia kosztu lat.
Do pudła.
Prace nad powołaniem rządowej komisji trwają od kilku tygodni i są właśnie na ukończeniu.
Brawo, Tusk.
Bardzo potrzebne działanie, bardzo potrzebne, troszkę spóźnione.
Myśmy z wnioskiem o taką komisję wystąpili rok temu, dokładnie rok temu.
W skład komisji mają wejść między innymi prawnicy reprezentujący poszkodowanych i przedstawiciele szeroko pojętego społeczeństwa obywatelskiego.
O.
Policjanci byli używani jako chłopcy na posyłki, chłopcy do picia. A, I to, to tym się trzeba zająć, bo ci chłopcy do picia, to dziewczęta zresztą też, w dalszym ciągu tam pracują.
Obszar działania komisji powinien być jak najszerszy, słyszymy.
Mówimy zarówno o osobach, które um, udzielały pomocy humanitarnej na polsko-białoruskiej granicy, jak i o um, aktywistach L G B T.
Żeby choć trochę przybliżyć skalę, powstał ten raport. Do piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku tylko w Biurze Pomocy Prawnej Oby Pomoc zarejestrowano zgłoszenia od dziewięciuset dwudziestu pięciu osób, które w związku z udziałem w pokojowych demonstracjach spotkały się z interwencją policyjną i postępowaniem przed sądem.
Szak.
Tylko czternaście osób prawomocnie uznano za winne, głównie za, tu cytat, przeszkadzanie w przebiegu niezakazanego zgromadzenia.
Niezakazanego.
Fakty.